Sklep Koszykarza Gdańsk, Piotr Renkiel i koszykówka trzy na trzy. Wasz ulubiony odcinek koszykarski na YouTubie. Piotrze, no tak, jesteś trenerem kadry trzy na trzy i jak na przykład patrzę na Instagramie czy na Facebooku, obserwuję twoje wojaże, no to widzę, że gracie w koszulkach Polski. Ale po pierwsze widzę, że tam jest w ogóle nie trzech czy czterech chłopa, a na przykład ośmiu albo dwunastu. A potem patrzę, jak wam poszło, jak yy, chwalicie w dobrym tego słowa znaczeniu, yy, chwalicie się rezultatami, jak wam poszło, no i często są topowe miejsca. No i widzę tak, jedna drużyna z Polski, druga drużyna z Polski, trzecia drużyna z Polski, a tak naprawdę żadna z nich jakby nie jest nazwana reprezentacją, tylko tam ta Polska jest gdzieś w nazwie. Wytłumacz mi to, z czego to się bierze. Czasami Energa trzy na trzy, czasami Team Poland. Wytłumacz, bo ja się gubię.
Wszystko to zależy od tego, w jakim turnieju gramy. Jeżeli gramy w turniejach, które należą już do Pro Circuit, wtedy musimy nazywać się jako miasto.
Przepraszam, przerwę. Pro Circuit. Możesz wytłumaczyć?
We wcześniejszych odcinkach powiedziałem, że mamy Ligę Mistrzów Koszykówki trzy na trzy, więc Pro Circuit to jest nazwa własna właśnie tego, czyli drużyny grają w Challengerach i w Mastersach.
Mhm. I Challengery i Mastersy zaliczają się do Pro Circuit.
Tak.
Okej. Bo to z angielska chyba.
Zapisane, wszyscy zarejestrowali, dziękuję. Pytanie o koszulki. W drużynach Polski mamy, widzisz tam wielu zawodników.
Mhm.
Jeździmy przeważnie na turnieje w dwunastu, czyli gramy jako trzy drużyny. Jednak nasza drużyna, która jest już zapisana w systemie Pro Circuit, musi być cały czas pod nazwą Energa trzy na trzy Gdańsk.
Mhm.
Jesteśmy tam zarejestrowani, zapisani, mamy też zobowiązania wobec sponsorów, więc nie możemy po prostu tej nazwy zmienić. Jeżeli chodzi o to, że gramy w koszulkach Polski, a nie na przykład w Energii, to wynika to z faktu, że w naszej drużynie są sami Polacy, którzy są kadrowiczami. I nasz pomysł jest taki, żeby właśnie ci najlepsi zawodnicy polscy grali pod szyldem Energii trzy na trzy Gdańsk, czyli mieli dostęp do najlepszych turniejów na świecie i grali z najlepszymi zawodnikami przed mistrzowskimi turniejami.
Mhm. Okej, za, zaczyna to tworzyć pewną całość dla mnie i zaczyna być zrozumiałe. E, powiedz proszę, jak ostatni turniej, na którym byliście. E, ja zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie w pewnym odstępie czasowym wy będziecie to oglądali. E, no ale skąd niedawno wróciłeś?
Wróciliśmy właśnie z Amsterdamu, gdzie przebywaliśmy na dwudniowym tu- cyklu turniejów eliminacji mistrzostw Holandii. Była też z nami kadra kobiet, także kobiety grały dzień przed nami i w, ten, i w sobotę razem z nami. Trzy nasze drużyny, które pojechały, zajęły dwa razy trzy pierwsze miejsca, które dały nam awans premiowany do satelity w Hadze, z którego będziemy korzystać za dwa tygodnie.
Szacuneczek. Chciałbym serdecznie pogratulować w imieniu całego narodu.
No, dziękuję bardzo.
Na, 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 na ręce trenera kadry. Uszanowanie. No a najbliższe plany?
Najbliższe plany. Dostaliśmy zaproszenie na Challengera do Moskwy. Chcemy tam jak najlepiej przygotować się przed Mistrzostwami Świata. Wystawimy naszą najmocniejszą drużynę i będziemy walczyć o jak najlepszy wynik.
Zatem wspierajcie Energa trzy na trzy Gdańsk, grajcie w koszykówkę trzy x trzy i oglądajcie klipy na kanale YouTube'owym Sklepu Koszykarza. Do zobaczenia.